Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy dla Was nową recenzję książki, którą przesłuchała Patrycja.
Książka, którą nie ukrywam, odpaliłam tylko dlatego, że zaintrygował mnie jej tytuł. Książka Dzikowy skarb. Tam tu mówię.
O czym opowiada książka?
Um, książka Dzikowy skarb, jak się okazało, jest to część pierwsza powieści piastowskich.
Tak, i odkryłam to dopiero przed chwilą.
Tak, i w ogóle to ma jeszcze więcej części. Ojciec i syn i Rok tysięczny, to jest jeszcze trzecia część, więc ja do tej pory przeczytałam tylko pierwszą część. Ta część jest w ogóle dość długa, bo ma dwadzieścia jeden godzin audiobooka. Mm, I napisał tę książkę Karol Bunsch, albo nie wiem, pisze się przez S H, S C H na końcu, więc tak nie wiem. Ale chyba Bunsch to się czyta. I jest to powieść historyczna, ale taka fabularyzowana. Więc poznajemy postaci gdzieś tam historyczne, ale też wiele wymyślonych. I właśnie Dzikowy Skarb jest w sumie tam główną postacią, osoba wymyślona, bo to jest dzik, który, który, to jest jego przezwisko, to jest człowiek, który po prostu jest tak wielki i tak dalej, że wszyscy go nazywają dzik. On żyje sobie w lesie yy, i, i ma swój skarb. I dlatego Dzikowy Skarb, bo wszystko się w sumie dookoła tego skarbu tam gdzieś kręci. No i książka opowiada właśnie o powstaniu królestwa, księstwa jeszcze wtedy polskiego, kiedy właśnie Mieszko e, przejął władzę w dużej części kraju e, i no musiał gdzieś tam jeszcze nadal walczyć o te swoje ziemie, z, jak nie Czechami, to z Prusami i tak dalej. No a przede wszystkim próbował e, chrześcijaństwo przy, przyjąć dla całej <laughs> Polski, gdzie no wtedy ludzie mieli swoich bogów i nie zamierzali ich tak po prostu zostawić, więc to jest taki główny wątek tej powieści. No ale właśnie tą postacią taką wiodącą, którą cały czas obserwujemy w tej książce, jest dzik, który w pewnym momencie dzięki temu, że właśnie dzięki swojej aparycji, dzięki swojemu takiemu wyglądowi Przykuwa uwagę Ścibora i on go przyjmuje do armii, żeby właśnie szedł tam, chyba wtedy szli na Prusów, żeby się z nimi gdzieś tam bić na granicy. No a Dzik do bitki był bardzo chętny, więc um, jak najbardziej się zgłosił. Poznajemy tam też takie postaci jak Szmatka, który on tam był dosłownie tylko dla pieniędzy i po prostu własną matkę by sprzedał. Poznajemy Zbrozłę i Tarłę. To byli bardzo w porządku ludzie, których po prostu całym sercem polubiłam. No i właśnie samego Mieszka poznajemy, Dobrawkę poznajemy w pewnym tam już pod koniec książki. Poznajemy właśnie Ścibora. Wiele takich też właśnie osób, które gdzieś tam faktycznie istniały w historii Polski. Nie jestem pewna, czy właśnie Zbrozło i Tarła to są prawdziwe osoby, które gdzieś tam istniały, ale bardzo je polubiłam, jeśli chodzi o, o postaci książkowe.
Co sądzisz o głównych bohaterach?
Polubiłam w sumie wszystkich. Naprawdę, oprócz tej szmatki, tego szmatki, on naprawdę strasznie mnie denerwował. Bo cały czas miałam takie wrażenie, że on po prostu ich wszystkich sprzeda.
A zdarzyło się to?
Mhm.
<laughs>
I...
O, właśnie. Czy książka dobrze się kończy?
Właśnie nie. W sensie ostatni, ostatni rozdział jest bardzo satysfakcjonujący, ponieważ osoby, które gdzieś tam zawiniły, dostają karę. E, także to było takie bardzo satysfakcjonujące, ale rozdział przed, no to płakałam i słuchałam tego audiobooka w tramwaju i po prostu byłam taka zaryczana, bo po prostu była tam jakaś bitwa i dużo postaci gdzieś tam ginęło. Było mi strasznie smutno.
Które, które ty lubiłeś pewnie na dodatek. A czy, a czy szmatka został?
Nie, ale właśnie to jest ten satysfakcjonujący moment.
Ale coś mu zrobili.
Nikt mu nic nie zrobił, jego głupota go zgubiła.
Mm, fajnie.
Ehm, także, tak jak mówię, no książka ogólnie sam koniec jest fajny, ale przed końcem bardzo mi się podobało, bo gdzieś tam ten smutek mój trochę się wyleczył tym ostatnim <laughs> rozdziałem.
Śmieszne. E, jak oceniasz tą książkę?
Ehm, oceniam ją na Siedem. E, bardzo mi się podobała, naprawdę bardzo, ale tak jak na przykład porównuję tą książkę do książki Harda, e, Cherezińskiej, e, gdzie no to jest ten sam temat, tak, też o Piastach, no to jednak Harda była napisana dużo lepiej.
A Hardas to nie jest... A nie, no dobra, to jest tej Elżbiety faktycznie.
No, więc y, ogólnie niczego nie ujmując, bo bardzo mi się podobał, y, podobała ta książka, y, ale no gdzieś tam mam takie troszeczkę porównanie w innych książkach o Piastach i mm, takich fabularyzowanych i no na przykład mówię, Harda była jednak troszeczkę lepiej napisana.
To, to jest Głuptas. E, a więc my już kończymy ten odcinek. E, mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszamy Was też do innych filmów. No i się żegnamy. Pa!